Cześć, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować jedno z naszych urządzeń. Będzie to laser pulsacyjny 300W. Będziemy czyścić farbę olejną z drewna. W naszej ofercie posiadamy również myjki do fotowoltaiki, posiadamy podnośniki na rusztowanie szybkiego montażu, mamy nadmuchy. Wszystko możemy znaleźć u nas w firmie na miejscu. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu urządzeniami, zapraszamy do kontaktu, a teraz przejdźmy do prezentacji urządzenia. Jest to urządzenie fabrycznie nowe. W zestawie z urządzeniem dostajemy okulary, szkiełka, przewody do powietrza, dostajemy nadmuch, no i oczywiście pełne szkolenie wraz z kartą, nastaw do każdego rodzaju materiałów. Jeżeli jesteście zainteresowani tego typu usługami, zapraszamy do kontaktu od poniedziałku do piątku, od 8 do 16. W soboty pracujemy, trzeba zadzwonić, poinformować nas o przyjeździe i będziemy mogli pokazać wszystkie urządzenia, jakie mamy. Oczywiście większość urządzeń jest dostępna na miejscu, nie ma czasu oczekiwania. Także zapraszamy. Jaworzyńska 116, Legnica. Hej!